Czy są w tym domu jakieś grzeczne dzieci?
Tak.
Powiedz Mikołajowi jaki wierszyk.
Mikołaju, Mikołaju, czy ty z lasu, czy ty z gaju? Czy u ciebie taka moda, że do pasa zwisa broda? Święty Mikołaju, na ciebie czekałam. Przez okno zamarznięte ciągle wyglądałam.
O jakim prezencie zawsze marzyłaś?
O piesku.
O piesku? A tak się składa, że mam coś dla ciebie. Tylko mi obiecaj, że będziesz się nim opiekowała, zajmowała i będziesz za niego odpowiedzialna. Proszę.
Dziękuję. Ojej, jaki słodki. Będę się nim zawsze opiekować. Dziękuję, Mikołaju.
Kochanie, kochanie, moja mama dzwoniła i zaprasza nas na święta do Ameryki.
I jak? Chcesz jechać?
Bardzo! Ale nie możemy wziąć ze sobą psa, ponieważ bilety są teraz bardzo drogie.
Zuzię będziemy musieli zostawić u mojej mamy.
Dobrze.
To ja już nie chcę tego psa. Nienawidzę cię, Daisy.
Kochanie, musimy się pakować.
To też. Mogę czym, w czym wam pomóc?
Możesz przynieść mi szczotkę.
O! Proszę.
Dziękuję.
Szkoda, że z wami nie jadę. Muszę się opiekować swoim psem.
Jestem z ciebie dumna, że jesteś taka odpowiedzialna.
Zostanę z babcią. Będę odpowiedzialna za swojego zwierzaka.